Chapati. Chapati to rodzaj indyjskiego chleba, który jest pysznym i bardzo prostym w wykonaniu dodatkiem do wielu potraw mięsnych. Z uwagi na swój specyficzny, łagodny i nieco maślany smak, świetnie komponuje się z indyjskimi potrawami, które z reguły są intensywne w smaku i często pikantne. Chapati używane jest również jako łyżka do nabierania bardziej płynnych potraw, co zresztą charakteryzuje niektórych mieszkańców Indii, którzy do jedzenia używają wyłącznie rąk. Do przygotowania chapati potrzebne są następujące składniki: mąka pszenna, masło, sól i woda. Najpierw przesiewamy mąkę pszenną, dodajemy łyżeczkę soli i dolewamy nieco wody. Wyrabiamy ciasto. Ciasto musi być jednolite i bardzo gładkie, także chwilę należy go wyrabiać. Następnie odkładamy ciasto na godzinę. Po godzinie znowu ciasto wyrabiamy i kroimy ciasto na dwanaście kawałków. Na około dwanaście kawałków. Każdy z tych kawałków to będzie nasz placek. Jeden z kawałków wałkujemy. Musimy go rozwałkować na dość cienki placek. Co jakiś czas podsypujemy mąką. Rozgrzewamy patelnię, smarujemy patelnię słoniną i kładziemy nasz placek. Chwilę podsmażamy placek, przewracamy go po krótkiej, po kilku minutach, tak aby nie był jeszcze przyrumieniony, i smarujemy masłem. Następnie odwracamy z powrotem i podsmażamy do zarumienienia. Analogicznie robimy z drugą stroną, również ją podgrzewamy i smarujemy masłem. Tak wygląda efekt finalny. Chapati jest świetnym dodatkiem do wielu mięsnych potraw, szczególnie tych indyjskich, które są intensywne i naprawdę łagodny smak chapati świetnie pasuje do tego rodzaju indyjskich potraw. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.